Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, jest taki dzień, jest szaro, buro. W zasadzie to bym mogła cały dzień przespać. Naprawdę. <laughs> Dopiero teraz y, przestało trochę padać i tak dzisiaj praktycznie cały dzień w domu spędziłam. A może nie cały, dobra. Ale dzisiaj, y, w takie dni jak dzisiaj, y, to po prostu ja Wam powiem, można sobie poczytać książkę, można sobie coś tam porozwiązywać, jakieś filmy pooglądać. Wszystko prawda i wszystko bardzo fajnie. No ale po jakimś czasie, przynajmniej ja tak mam, że no myślę sobie, no ale dobra, coś by trzeba było zrobić. Ponieważ ja Wam już dawno wspominałam, że ja jestem zwolennikiem takich małych kroczków, również w sprzątaniu, w ogóle w pracach domowych, dlatego że tutaj nachodzi po prostu taki efekt synergii. Po prostu taka każda mała praca daje naprawdę summa summarum dosyć duży efekt. To tego, że mamy w domu ład, że mamy coś tam zrobione i tak dalej. O, jeszcze tak spojrzałam, popatrz, przykładem są na przykład dzisiaj moje ogórki, które zrobiłam dzisiaj, to są w zalewie słodko-kwaśnej. Polecam Wam, tutaj gdzieś Wam podlinkuję, polecam Wam naprawdę te ogórki słodko-kwaśne, to jest fantastyczna zalewa i na pewno jak zrobicie, to będziecie robili ją zawsze, dlatego że ona ma naprawdę bardzo dobry smak. Ja bardzo lubię. Ta zalewa nadaje się naprawdę do wielu, do grzybów można, ja ją robię tak samo do grzybów czy do ryby w occie. Polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. A tak a propos, pytaliście mnie kiedyś właśnie, jak długo ja gotuję te ogórki, to ja po prostu jak się zagotuje woda, to mniej więcej tak około pięć minut, ale nie takiego mocnego gotowania, tylko takie Lola, Lola, co ty tam robisz? Słuchajcie, za firankę się wzięła. Chyba będę musiała przerwać, żeby jej tą firankę. Ojej, jej, jej, muszę przerwać, bardzo Was przepraszam, no ale to jest szczeniak w domu. <laughs> Zobacz, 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 co ona robi. Zobacz, popatrz, popatrz. Widziałeś? Lola, co ty robisz? Co ty robisz? Lolunia, tak nie można. Jeszcze wzięłaś mi tutaj listka jakiegoś. Pokaż mi, co ty tutaj rozrabiasz? No rozrabiaka jesteś mała. Ja nie mogę filmu nakręcić przez ciebie. Kręcisz cały czas? Cały czas kręciłeś? Posłuchajcie, dobra, wezmę, potrzymam ją na razie, bo ona się rozbrykała. Ty coś jesz? Coś jesz?
Co ty masz? No widzicie, tak to jest ze szczeniakiem. Nie, mo- nie można się skoncentrować na czymś. Ale zacznę od tych ogórków, że słuchajcie, warto naprawdę e, robić sobie nawet takie ogórki, to małe porcje. Ja tutaj mam pięć słoiczków, no i potem nie, nie namęczyłam się, nie narobiłam się, nie nacharowałam się, e, tylko już pięć, później sobie zrobię e, jutro czy pojutrze zrobię kolejne pięć i tą metodą po prostu zrobię sobie taką ilość, jaką będę chciała. No i dzisiaj też tak samo pomyślałam sobie, że może sobie wezmę, posprzątam jedną szafkę. Mam taką szafkę, ja to mówię, że to jest taka szafka wstydu, dlatego że ona, słuchajcie, ja mam tutaj takie pojemniki plastikowe i to jest taka szafka, którą też tak myślę, że muszę, nie wiem, czy trochę, no bo w zasadzie to tak się przyzwyczaiłam, całą resztę mam mniej więcej tak zorganizowaną, że tutaj to nie to, że ja potrzebuję miejsca, ale tak sobie pomyślałam, że kiedyś tych pojemników, jak miałam te pojemniki, no to te pojemniki używało się częściej, dlatego że Miłosz, Miłosz jeździł, był w internacie, jak przyjeżdżał sobota, niedziela, no to wiecie, jak to mamusia coś nam zawsze dała. Potem tak samo jak chodziłam do pracy, to więcej tych posiłków sobie robiłam do pudełek, tą, i wtedy, wiecie, no to też tak samo wracało się z pracy i takie pudełka znowu się jakimś tam dobrym śniadaniem zapakowało. A w tej chwili już tak nie chodzę do pracy i tych pudełek mi jest tyle niepotrzebnych. I na przykład muszę zobaczyć w ogóle, co ja tam mam. Dawno tam nie sprzątałam, więc doszłam do wniosku, że dzisiaj to zrobię. I ja naprawdę to zrobię dzisiaj przy Was i nie będzie to, że jak tutaj coś aranżuję, że, żeby tu wam pokazać. Nie, nie, nie. To będzie e, naprawdę tak, jak tam wygląda ta szafka. Ja, ja mam takie wrażenie, jak sobie tam wyjmuję te pojemniki, że one, więcej mam pokrywek niż tych pojemników, więc zobaczmy. Ja Wam pokażę tutaj, jakbyś tak przeszedł i pokazał te pojemniki. O, no tu jest taka szafka, zobaczcie, ja sobie może tu przejdę z tej strony. No i ona tu jest tak zapakowana tymi pojemnikami. Ja puszczę Lolę i zobaczcie, ja sobie wzięłam też taki koszyk mam, ponieważ tutaj te szafki, one są, wiecie, no to jest dwadzieścia osiem lat temu nie było takich szafek jak teraz, z takimi fajnymi szufladami i tak dalej, więc te, te cargo nie, nie miałam. Tutaj jest zwykła szafka. I ja starałam się teraz wziąć to w takich koszykach, które sobie wyciągam tak jak szufladę, co nie zmienia faktu, że po prostu ja już nie wiem, co tam jest i myślę, myślę sobie, że wezmę, wezmę, muszę tutaj, Boże, Lola, co ty tutaj wymyśliłaś znowu? Co ty tu wymyśliłaś? Coś tam mi zbiera, muszę wyrzucić. Widzicie, jak to teraz jest? Ja między innymi dlatego Wam Lolę przedstawiłam, bo wiedziałam, że tak będzie, że ja nie będę mogła filmu y, y, nagrać, bo będzie Lola przeszkadzać. Lola, zobacz, co ty robisz. Robimy porządki teraz, tak? Robimy porządki? Robimy. My dzisiaj z Lolą y, jesteśmy praktycznie, tylko naprawdę wychodzimy za, za potrzebą. <laughs> Loli oczywiście. No dobra, słuchajcie, bo zaczynam gadać głupoty, ale to dzisiaj jest taki dzień, dopiero teraz przestało, przestało padać. No znowu się wzięła za tą firankę. No przepraszam Was bardzo, ale jednak muszę tą firankę podwinąć, bo ona mi nie da spokoju. Lola. No i już podwinęłam. Firankę podwinęłam. Lola, dawaj, idziemy do roboty. Yy, Widzicie, ma być film motywacyjny, ale przy Loli to, to, to takie jest szarpane. No ale tak to jest dzisiaj, że, że, że... Lola, chodź tu. Wyjmujemy wszystko. Wyjmuję to przy Was. Ja sobie wyjmę na stół. No co? I zobaczymy, co tu jest, bo ja już sama nie wiem. A może na stół to wszystko wyjmę. To będzie Wam łatwiej widać. Będzie, co ja tu mam. Część sobie dam tu i zobaczmy, co my tu mamy. Najczęściej w takich szafkach tradycyjnych, takich jak ja mam tutaj, to po prostu tam, co jest głęboko, to najnormalniej w świecie człowiek już nie pamięta. Ja tam daję rzeczy, które są po prostu mniej używane. Ta, ten koszyk jest fajny. To kiedyś, w, w, jak byłam w Ikei, to jakiś tu wianek był zapakowany i taki ten koszyk już tyle lat mi się sprawdza i jest super. No i zobaczcie, ile ja mam pokrywek. No przecież mam pełno pokrywek. No i wszystko wyjęłam. Czyli słuchajcie, aż tak źle nie jest. Zobacz, pokaż, że to jest puste. Puste, jeszcze coś tam jest. Nie jest jakiś pojemnik. Jest, dobrze widzę? Tak, chyba tak. Coś tu jeszcze jest, jakiś pojemnik. Tak jest. Jest pojemnik i to jeden z moich ulubionych pojemników. Super. Super. Słuchajcie, ja to będę przeglądać w tej chwili. Przeglądnę i na pewno zobaczcie, ile ja mam pokrywek. Pełno pokrywek, a tyle pojemników nie ma. Więc będę musiała to wszystko zredukować i, i, i.
I poszukać do każdego o, pojemnika pokrywkę. To pierw poszukam pokrywki, dlatego że, że będę wiedziała wtedy od razu, to jest pokrywka z tego. Będę wiedziała w ogóle, czy mam pokrywki. O, tu jest ta pokrywka. Dobra, to mamy. To mamy. To jest też, ja to um, używam, to w Ikea kupiłam. To jest mój taki pojemnik, gdzie ja używam go, słuchajcie, do tych, jak sobie gotuję, to wyciągam i sobie obieram tam rzeczy. To są, tak, ten jest do tego. Tak, wszystko zaczynam mieć. Tamte dwa duże to mam tam schowane. To jest tu, tu mamy. To są te większe. To zobaczymy. Tu mamy jeszcze pojemnik. Te też stare mam pojemniki, ale bardzo lubię. O, ten fajny pojemnik i muszę Wam powiedzieć, że śmiech śmiechem, ale ten pojemnik wygrałam w jakimś tam konkursie i to jest pojemnik, on świetnie się sprawdza na oliwki. Oliwki, kapary, tu wlewamy słoiczek i wtedy jak wyciągacie oliwki, a zalewa zostaje. Bardzo dobry, nie jest estetyczny może za bardzo, ale bardzo często go używam i w lodówce stoi, także jest super. O, te pojemniki też bardzo lubiłam. To są pojemniki, które są składane. I też tak samo miałam sobie do pracy, nosiłam. O, zobaczcie, tak. I potem jak zjadłam posiłek, Lolunia, co ty tak patrzysz? Jak zjadłam posiłek, co tak patrzysz, co ja tu mam? Powąchaj, powąchaj. Tak, takie rzeczy ci ja tutaj mam. No. I później, jak słuchajcie, fajnie się skończyło, posiłek umyłam, to do torebki świetnie się sprawdzały. Natomiast nie lubię ich w lodówce, dlatego że one, ten po prostu pojemnik nie jest przezroczysty. I to mnie denerwuje, bo jak ja coś sobie tutaj włożę, to ja potem, no, ja nie wiem, bo przynajmniej ja tak mam, że ja po prostu nie, nie pamiętam potem. Także, także teraz rzadko je używam. Używam natomiast jak mi coś zostanie, to się do zamrażarki świetnie nadaje, to, to tak, to do zamrażarki świetnie. Natomiast powiem Wam szczerze, że te pojemniki bardzo lubię. Mam w lodówce, też je teraz mam. To są takie nieduże pojemniki i one w tej chwili są w Pepco, kosztują osiem złotych. Ja kupiłam je w tamtym roku. Lubię je, bo są szklane i czasami jak coś gotujecie, to Wam coś zostaje, jakaś połówka cebuli, coś takiego niedużego, co to nie wiadomo co z tym zrobić, a bardzo chętnie później się zje. Więc bardzo lubię właśnie tego typu małe pojemniki, które fantastycznie sprawdzają się na różnego rodzaju takie no, resztkowe jedzenie. Dobrze, ja sobie tutaj teraz wezmę, jakoś to poukładam, te pojemniki, może to wezmę też. Ten jest też bardzo dobry pojemnik, też go bardzo lubię, ale też go wolę do, do zamrażarki. No dobra. Tą szufladę mniej więcej mamy zrobioną. To, to sobie damy tu. I teraz, teraz ja bym chciała, powiem Wam szczerze, żebym chciała, ten jeszcze tak patrzę, gdzie dać, ale tu na razie niech będzie. Te pokryweczki muszę zobaczyć, czy ja mam pojemniki. Tu mam jeszcze, tak, tu jest jeszcze pojemnik, to ja go może dam tak, żeby tu się zmieścił. Tu trzeba jak puzzle po prostu takie pojemniki poukładać, to można schować i też świetnie tu jeszcze coś się zmieści. I powiedzmy sobie na przykład ten mały zmieści się, zmieści się ten i ten. Oj, ten też tak się zmieści, ok. Dobra, to mamy tutaj, ja Wam powiem tak, zaraz będę sobie myła te półki. Zawsze warto sobie jeszcze, jak takie sprzątanie robimy, to ono naprawdę, ja nie będę w ogóle przyspieszała tego filmu. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, ja jeszcze z tą opowieścią, to może to nam zajmie dwadzieścia minut, może nie. I myślę, że tak samo dla Was, jak będziecie sobie sprzątać, warto zawsze sobie od razu zrobić przegląd tego, co macie, a zwłaszcza z tyłu szafek. Jeżeli nie macie ochoty sprzątać, a latem mało kto ma ochotę sprzątać, to naprawdę warto to robić sobie właśnie takimi etapami. O, ja sobie tutaj takie trzy pojemniczki schowam do kosza. Patrzę, że jeszcze ten może tutaj sobie zmieszczę i to by było to. Mamy te pojemniki, ok. Tam mam z tyłu te szklane, to mamy zrobione, to jest i to. I teraz przeglądnę to, ale zanim sobie przeglądnę szafkę, no to przygotuję sobie ten, przygotuję sobie wodę, umyję szafki. No i muszę Wam powiedzieć, że znowu mi mikrofon wysiada, także ja wiem, wiem, powinnam coś z tym zrobić, ale nie bardzo wiem co. Zobaczymy, czy wszystko działa, a ja sobie w międzyczasie przygotuję wodę i umyję szafki w środku. O, idę po miseczkę. Gdzie ja mam tą czerwoną miskę?
Oj, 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 oj. Kto tu tak szczeka? Dobra, jeszcze tutaj dalej. Szafka jest już umyta, wyschła już. I ja teraz sobie te pokrywki, zobacz, pokaż tutaj na stole, one są do wyrzucenia, bo ja nie mam tych pojemników już, to są jakieś stare pojemniki, więc je wyrzucę, nie pojemniki, tylko te pokrywki. A tutaj mam jeszcze jedno pudełko, które, zobaczcie, wykorzystam, wstawię sobie to i wtedy fajnie mam to wszystko w pojemnikach. I to będzie całkiem fajnie. Fajnie mi się zrobiło miejsce. I widzicie, tak to jest, że czasami to przez lata zbierają się jakieś takie rzeczy, które okazuje się na przykład, jak w moim przypadku te pokrywki, tyle pokrywek do wyrzucenia, ponieważ nie ma pojemników. To jest bez sensu. Więc warto sobie popatrzeć, czy są pojemniki, czy są pokrywki. Jeżeli czegoś nie ma, wyrzucamy, koniec, kropka. I, i poza tym też te stare pojemniki czasami się po prostu nadają do wyrzucenia. Dlatego ja tak lubię te szklane pojemniki, bo one rzeczywiście, no szkło to szkło. No dobrze, szafka jest umyta, więc ja sobie to wkładam. Pierwsze to wkładam tę moją jak gdyby szufladę, bo ona, zobaczcie, jak fajnie wchodzi i to jest naprawdę bardzo fajnie, łatwo mi się to wysuwa. Lola zaraz tak się tam wprowadzi. Teraz tak, tu mam te dwie, tutaj jedna, tutaj druga, zobaczcie. A może ta pójdzie na górę, a pójdzie na górę, a te podkładki, dobrze, też tutaj niech będą. O, te podkładki też jeszcze, nie, nie wiem czy mówiłam, te podkładki są bardzo fajne, bo czasami jak kładziecie e, w, do jakiegoś pojemnika, czy jakieś warzywa, czy coś, to fajnie jest na tej podkładce i wtedy one też się świetnie sprawdzają. <clears throat> To damy tutaj, nie, to damy u góry, bo tu jest ten mój biologiczny. No ale zanim to damy do góry, widzicie, to te duże pojemniki, z których korzystam rzadko, to dam sobie tutaj do tyłu, to dam do tyłu, to postawię. A wtedy muszę tak dać, bo inaczej mi się nie zmieści. Widzicie, jak sobie wkładam tak, to nie, nie zmieści mi się. To mo- może to inaczej zrobię. Nie, tak, po prostu dam w ten sposób to. A i ten dam na dół. No i już, zobaczcie, jak fajnie. Chociaż ten duży, nie, ten duży, ten duży, te dwa duże niech będą na dole. Ten mniejszy, o, i ten mniejszy mi wtedy wszedł, widzisz? I mogę go sobie w ten, więc mam jeszcze więcej tu miejsca obok. Tak, tutaj to dalej. No i wtedy sobie obok tu położę te dwa duże. I zobaczcie, ile mi to zajęło. Ja jestem zadowolona bardzo, bo już mam te pojemniki wszystkie zrobione, koszyki tu i mogę jeszcze i sobie jeszcze je równo je tutaj położę, żeby tak ładnie było tu wyrównać się. Koszyki te czerwone akurat może nie są najpiękniejsze, no ale one spełniają jednak swoją funkcję. I ja przynajmniej, zobaczcie, no ile mi to czasu zajęło. To w ramach nawet takiego ruchu, to co ja Wam mówiłam, a ja już się czuję lepiej, że dzisiaj zrobiłam sobie małymi kroczkami, zrobiłam pięć słoików ogórków w occie, plus posprzątałam jedną szafkę. I to się naprawdę sprawdza. A to pójdzie do pojemnika z tymi plastikowymi odpadami, bo trzeba to po prostu wyrzucić, nie ma potrzeby trzymać. Najczęściej właśnie przez to, że nie robimy takich, takiego przeglądu rzeczy, to potem nam się takie rzeczy zupełnie niepotrzebnie gromadzą. Mało tego, one zajmują miejsce, a to, co ja Wam mówiłam, że no, czasami po prostu trzeba pewne rzeczy najnormalniej w świecie wyrzucać po to, żeby móc właśnie mieć tą przestrzeń i wtedy to jest fajnie, fajnie zagospodarowane. A powiem Wam tak naprawdę, że w kuchni jak się gotuje, to aż tak dużo rzeczy wcale nam nie jest potrzebnych. A na pewno nie jest Wam potrzebnych tyle pojemników, akurat które ja mam, ale one się jeszcze póki co przydadzą, a już e, zobaczcie, przez same pokrywki ile zrobiłam miejsca.
Ja mam nadzieję, że Was zmotywowałam do tego, żebyście sobie wstali z kanapy i zrobili coś bardzo małego. Ja wiem, że nie wszyscy lubią takie filmy motywacyjne, ale ja akurat bardzo lubię wtedy, kiedy właśnie mi się tak nic nie chce, kiedy jestem taka ospała, tak jak dzisiaj, przez ten deszcz, także wtedy warto coś malutkiego zrobić, a już mamy satysfakcję. A najczęściej to jest tak, że jak zaczniemy coś małego robić, to później metodą, wiecie, a to jeszcze to, to jeszcze to zrobię i tak jakoś fajnie nam się ta robota posuwa do przodu, co ja Wam bardzo lubię i bardzo polecam. Przypomniał mi się kawał taki, słuchajcie, to stary suchar, ale właśnie a propos tego, co ja Wam mówię, że tymi małymi kroczkami, no to przychodzi zając do sklepu z alkoholem i mówi, ile kosztuje kropla spirytusu. No sprzedawca mówi, no kropla, no kropla to nic. A on mówi, to proszę mi nakapać pół litra. <laughs> Widzicie, jak to jest. Właśnie taka metoda małych kroczków może dać nam naprawdę bardzo duży efekt i mam nadzieję, że Was dzisiaj zmotywowałam do tego, żebyście sobie posprzątali. Ja wiem, że to nie jest taki typowy film, bo ja się muszę tutaj i z Lolą e, użerać i, i to wszystko e, robić i jeszcze nakręcać film. No ale tak, tak się właśnie żyje i mam nadzieję, że tego typu filmy właśnie będzie, polubicie i tak będziemy razem robić. I powiem Wam szczerze, że można tak sobie razem fajnie ogarnąć całe mieszkanie. Myślę, że to bardzo fajnie będzie i, i będzie to taki fajny pomysł. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam Was do subskrypcji, do tego, żebyście wcisnęli dzwoneczek, a wtedy na bieżąco będziecie z moimi filmami. No i oczywiście do zobaczenia, do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się ciepło, wstawajcie z kanap i coś posprzątajcie. Do zobaczenia. <laughs>